Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku B dwa B Talks. Dziś będzie, no jak patrzę na to grono, to myślę, że będzie dzisiaj, będzie dzisiaj dobrze, bo naprawdę tutaj reprezentację prawną mamy naprawdę bardzo, bardzo zacną. E, dzisiaj będziemy mówić o zamówieniach publicznych w branży budowlanej, więc reprezentacja też jest z branży budowlanej. I te przetargi w branży budowlanej to trochę tak jak jazda na rollercoasterze. Emocji myślę, że jest bardzo, bardzo dużo. Od entuzjazmu, kiedy czytamy to ogłoszenie, kiedy wydaje nam się, że, że to jest przetarg, który jest dopasowany do nas, potem pojawiają się, pojawiają się różne inne emocje i ta frustracja, kiedy czytamy dokumentację przetargową, no bo dokumentacja przetargowa zawiera zazwyczaj naprawdę dosyć dużo tych stron. No i oczywiście to zmęczenie przy, przy takich niejasnych zapisach. Radość z wygranej, oczywiście, no ale z drugiej strony też taka niepewność, czy aby na pewno ktoś nie podważy tej naszej oferty, co też jest często spotykane. No i oczywiście też rozgoryczenie, no bo człowiek się nasiedział, narobił, przeczytał, przygotował, a finalnie przetarg, konkurencja tak naprawdę sprząta sprzed nosa. Dlatego dziś spotykamy się w damskim składzie, bo jeśli ma być coś zrobione dobrze i ma być zrobione z klasą, no to wiadomo, że często stoją za tym kobiety, <laughs> najczęściej stoją za tym kobiety. I dzisiaj cztery razy M, czyli mamy Martynę, Magdalenę i Magdalenę. Witam Was bardzo serdecznie.
Dzień
E,
Dzień dobry.
dobry.
dzień dobry. Przetargi to nie jest loteria, tutaj się nie wygrywa, bo się ma farta, tutaj się wygrywa, bo się jest dobrze przygotowanym merytorycznie i tutaj się wygrywa też, no bo opieramy się na danych, które, które posiadamy, albo danych, które nie posiadamy, a posiadać możemy. Więc ja dzisiaj też będę Państwu trochę opowiadać o narzędziu, które wspiera wykonawców w analizowaniu danych historycznych, analizowaniu zamawiających, więc też będę Państwa zachęcała, żebyście umawiali się na konsultacje. Link znajdziecie też na czacie. I oczywiście też, co bardzo ważne, ta opieka prawna jest tutaj bardzo istotna. Będzie dzisiaj na pewno bardzo praktycznie, będzie dzisiaj merytorycznie. Ja mam wielką przyjemność zaprezentować teraz moich gości. Martyna Lubieniecka po mojej prawej stronie, partner w kancelarii Inlegio, spółka partnerska Lubieniecka Nobis, adwokaci i radcowie.
Dzień dobry.
Karierę zaczynała w Departamencie Kontroli Urzędu Zamówień Publicznych. Dziś reprezentuje klientów przed Krajową Izbą Odwoławczą i sądami powszechnymi. Autorka i współautorka publikacji branżowych, w tym komentarza dla wykonawców oraz vademecum zamawiającego, trenerka, prelegentka na konferencjach branżowych.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam serdecznie. Po, naprzeciwko <laughs> Magdalena Marciniak, radca prawny z wieloletnim doświadczeniem w dziedzinie prawa zamówień publicznych, prawa cywilnego, budowlanego. Obecnie zajmujesz się obsługą prawną wiodącej w branży budowlanej grupy Strabag, udział w dużych projektach infrastrukturalnych, kubaturowych, aktywne wsparcie w procesie doradczym, przygotowanie ofert w postępowaniach przed Krajową Izbą Odwoławczą, sądami powszechnymi, również trener szkoleniowiec z zakresu zamówień publicznych oraz autorka licznych publikacji. Wszystko się zgadza?
Witam. Wszystko się zgadza.
Okej. No i moim kolejnym gościem również jest osoba na M, Magdalena Zadora-Rećko. Witaj, Magdalena, radca prawny z wieloletnim doświadczeniem w obsłudze inwestycji budowlanych, w tym w zakresie postępowań o udzielenie zamówienia publicznego, realizacji i prowadzenia procesów sądowych zdobytym przy obsłudze zarówno kluczowych w skali kraju projektów infrastrukturalnych i jak zadań e, o skali lokalnej. Autor publikacji z obszaru zamówień publicznych, współautor komentarzy. W latach dwa tysiące dwudziestym trzecim do dwa tysiące dwudziestego czwartego przedstawiciel pracodawców Rzeczpospolitej Polskiej w Radzie Dialogu Społecznego.
Dzień dobry, jeszcze raz.
Witaj, Magda. Więc tak jak Państwu powiedziałam na samym początku, no reprezentacja dzisiaj jest bardzo silna, więc ja radzę Państwu naprawdę wziąć notesy w dłoń, bo, bo będzie dzisiaj tej wiedzy bardzo dużo. No i myślę, że zaczniemy od początku, a to, co było na początku, no bo jak się zaczyna, to się zazwyczaj zaczyna od początku, czyli moment, kiedy tym naszym wykonawcom wszystko się wydaje możliwe, kiedy ten entuzjazm jest na najwyższym poziomie, czyli mamy przetarg, który, w którym no, wydaje się, że spełniamy warunki, tak? Kiedy powinno się zaangażować radcę prawnego? Czy to jest ten już etap?
Jak najbardziej. Radcę prawnego czy w ogóle profesjonalnego prawnika powinniśmy zatrudniać od samego początku.
Mhm.
Ja wiem, że jest takie powszechne przeświadczenie, że prawnik jest potrzebny wtedy, kiedy jest problem. Tak zwany pożar.
Kiedy się dzieje źle, tak.
Tak, kiedy już wybuchnie pożar w naszych zamówieniach, wtedy, wtedy jest ten radca niezbędny wręcz. Ale no, czasy są takie, że jednak to nasze zaangażowanie musi być od samego początku, tak? Mamy bardzo dużą konkurencję, dużo postępowań, mamy często powtarzalne nawet, bym powiedziała, błędy. Dlatego to zaangażowanie od samego początku, yy, zwłaszcza właśnie podmioty profesjonalne jak radcowie prawni, czy, czy też adwokaci albo inni prawnicy, jest niezbędne i, i to też trzeba w jakiś sposób przekonywać i zmieniać tą powszechną właśnie, prawda, opinię, że ten radca jest dopiero w momencie, kiedy jest problem.
Mhm. Jasne. A czy na etapie już samego ogłoszenia powinna nam się zapalić czerwona lampka e, i powinniśmy już zasięgnąć tej konsultacji?
No jeżeli mówimy o tym, że potrzeba jest zaangażowania profesjonalnej obsługi prawnej <clears throat> na całym, w całym procesie przebiegu postępowania o udzielenie zamówienia, to to ogłoszenie jest tym pierwszym etapem tego postępowania, tym, który wszczyna nam to postępowanie o udzielenie zamówienia i już źródłem istotnych informacji, które powinny determinować decyzję o ewentualnym udziale w postępowaniu.
Mhm.
Tak? <clears throat> Błędne byłoby myślenie o tym, że jakby zaczynamy analizę dokumentacji przetargowej od momentu opublikowania specyfikacji, bo jest to drugi krok w postępowaniu, przynajmniej z punktu widzenia tego, o czym wie wykonawca, właśnie po publikacji ogłoszenia. I mimo że informacje te istotne z punktu widzenia wykonawcy zawarte w ogłoszeniu są powtarzane później w specyfikacji, to jeżeli pomyślimy o tym, że jako wykonawca chcemy być aktywnym uczestnikiem i chcemy reagować, to już publikacja ogłoszenia otwiera nam terminy na tą reakcję.
Mhm.
Jakby to, na co ja najbardziej zwracam uwagę, mówiąc o ogłoszeniu, a może warto zwrócić uwagę, w starej ustawie sama w ogóle publikacja ogłoszenia. Tak? Dzisiaj przepisy ustawy wprost mówią nam, że przedmiotem odwołania ze strony wykonawcy, no bo niestety ustawa daje nam bardzo ograniczone możliwości weryfikacji działań zamawiającego. To nie brzmi dobrze odwoływać się, no niemniej jednak alternatywą jest zadać pytanie.
Mhm.
I nie zawsze jest to alternatywa, tak? Stąd dla mnie jakby korzystanie ze środków ochrony prawnej, trochę uciekam od twojego pytania, znaczy nie uciekam, ale je rozwijam.
Mhm. Tak, o, o tym, o tym będziemy... Uchylasz rąbka tajemnicy, co będzie później. <laughs>
Odwołanie jest narzędziem rozmowy też moim zdaniem w toku postępowania o udzielenie zamówienia publicznego, ale do czego zmierzam?
Mhm.
Że dzisiaj mamy wprost wpisane w ustawie, że przedmiotem tego sprzeciwu wykonawcy wyrażonego w formie odwołania może być samo zaniechanie publikacji, przeprowadzenia postępowania o udzielenie zamówienia.
Mhm.
Czyli ogłoszenie jest źródłem informacji o tym, że postępowanie jest prowadzone i możliwością reakcji wykonawcy na sytuację, w której dowiaduje się, że zamawiający w sposób naruszający przepisy ustawy, na przykład rozszerza zakres umowy, jakby progi ustawowe, limity ustawowe dzisiaj są bardzo wysokie, pozwalają naprawdę, po, pozwalają zmienić umowę do pięćdziesięciu procent wartości, więc no to mogą być niebagatelne kwoty, więc samo ogłoszenie już jest, daje możliwość zweryfikowania, czy ten etap zweryfikowania, czy zasadnie na przykład nie zastosowano postępowania, nie, nie zastosowano postępowania konkurencyjnego, tak, czy zamawiający na przykład zasadnie rozszerzył zakres umowy z danym wykonawcą.
Mhm. To, to, to całkiem sporo. Mhm. Mhm.
No i to jak najbardziej konieczne jest w kontekście oceny tego zasad, tej zasady ochrony konkurencji, zasady równego traktowania wykonawców.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o treść <clears throat> samego ogłoszenia, dla mnie najistotniejsze elementy to jest, to są warunki udziału w postępowaniu, no bo to oceniając warunki i sposób oceny ich spełnienia, decydujemy się o tym, czy startujemy w danym przetargu, czy możemy ubiegać się o dane zamówienie, no i weryfikacja pod kątem ich zasadności, tak, czyli tego związku z przedmiotem zamówienia, tej proporcjonalności. Natomiast drugi element to kryterium oceny ofert. Ono ju-, również pojawi się, pojawi się już w ogłoszeniu o zamówieniu i moje doświadczenie z obszaru zamówień publicznych i związane właśnie z treścią analizy ogłosz-, ogłoszeń o udzieleniu zamówienia, to jest właśnie najczęściej, no niestety, korzystanie ze środków ochrony prawnej w zakresie tych dwóch elementów ogłoszenia.
Mhm. Mhm. Jasne. Wykonawca zawsze powie, że to zawsze cena. <laughs> Że jednak w tym kryterium jest zawsze cena najważniejsza.
No ale to właśnie nie zawsze, bo zamawiający stosują też kryteria, kryteria pozacenowe, mogą
Pozacenowe, jakościowe.
Mhm.
stosować kryteria pozacenowe. Nie wiem, chyba moim najciekawszym doświadczeniem był zamawiający, który jako kryterium zastosował w przetargu na roboty budowlane kryterium przejęcia przez wykonawcę ryzyka finansowego i ryzyka terminowego związanego z ujawnieniem w trakcie realizacji nieprzewidywalnych okoliczności, takich jak, nie wiem, nieprzewidywalne warunki gruntowe, sieci, czyli tak de facto takie kupisz kota w worku, tak?
Mhm. Mhm.
Albo weźmiesz na siebie odpowiedzialność za kota w worku, więc jakby cena nie...
Mhm. Mhm. To jest idealne, idealne położenie zamawiającego.
Dla zamawiającego tak.
<laughs> Tak.
Zresztą tak też argumentował na, na rozprawie, że jest to dla niego idealne rozwiązanie, natomiast no nie było to, nie, nie, na szczęście nie było to rozwiązanie, którego słuszność potwierdziła i Krajowa Izba Odwoławcza, i później e, e, Sąd Zamówień Publicznych, tak, tak powiedzmy na potrzeby tej naszej rozmowy.
Mhm. Mhm.